Czy Polska mogła stać się atomowym supermocarstwem? Witajcie! Nie od dziś wiadomo, że Polacy to naród dumny i pracowity, który swoje sukcesy w historii mógł notować na wielu płaszczyznach. Jednak mimo tego przeszłość naszych ziem nie była dla nas aż tak łaskawa. Ostatni raz pozycję europejskiego mocarstwa zajmowaliśmy na przełomie XVI i XVII wieku, będąc w posiadaniu powierzchni ponad miliona kilometrów kwadratowych. Później z roku na rok było już coraz gorzej, aż ostatecznie ulegliśmy zaborcom. To, co działo się później, już chyba każdy z was wie, ale po II wojnie światowej, pomimo drastycznych zniszczeń i swego rodzaju sowieckiej protekcji w środku PRL-u, towarzysz Edward Gierek, ówczesny przywódca Polski, już wtedy, w latach 70. chciał uczynić z Rzeczpospolitej ponownie międzynarodową potęgę. W pewnym stopniu na chwilę mu się to udało, bowiem po szeregu nowoczesnych inwestycji, które teraz widzicie, i kredytach, Polska znalazła się wtedy wśród 20 największych gospodarek świata, a pod względem produkcyjnym należeliśmy nawet do elitarnego grona pierwszej dziesiątki. Gierek chciał to wszystko wykorzystać, żeby jak najszybciej uniezależnić się od przyjaciół z Moskwy. I wtedy nagle na horyzoncie pojawił się Sylwester Kaliski, naukowiec, który mógł odmienić przyszły los Polski. Miał on bowiem plan i podstawy do tego, żeby uczynić Polskę atomowym mocarstwem, a dziś dumnie znajdowalibyśmy się pośród państw z atomowym arsenałem. Jego projekt zakładał budowę broni nuklearnej, która była częścią składową wielkiego przedsięwzięcia prowadzącego do rewolucji w polskiej energetyce. W końcu mogliśmy wejść nawet w posiadanie reaktorów termojądrowych, które dopiero teraz są na etapie testów w różnych częściach świata. No ale niestety nie w Polsce. Co więc poszło nie tak? Czemu w tą sprawę zamieszany jest wątek najgłośniejszego zabójstwa w historii naszego kraju? I czy faktycznie byliśmy blisko celu Gierka, czyli polskiej broni atomowej? Co by było, gdyby ten plan wypalił w alternatywnej rzeczywistości? Na te pytania poznacie odpowiedź w toku tego odcinka. Zapraszam do oglądania. Chciałbym wam w tym miejscu jeszcze raz gorąco polecić najnowszą, oryginalną produkcję Player.pl, czyli serial Pajęczyna. Odnosi się bezpośrednio do historii Sylwestra Kaliskiego i wydarzeń z mojego odcinka. Pajęczyna to serial sensacyjny wpisujący się w nurt political fiction, bazujący na autentycznych wydarzeniach, lecz alternatywnie je interpretujący. Narracja jest w nim prowadzona dwuetapowo, około 30% serialu dzieje się w PRL-u w latach 70., natomiast reszta rozgrywa się już w roku 2010, kiedy to główna bohaterka stara się rozwikłać tajemnicę wydarzeń sprzed lat. Przy okazji wychodzi na jaw atomowy projekt PRL, który z jednej strony miał dać broń atomową Gierkowi, a z drugiej niewyczerpane źródło energii w postaci fuzji jądrowej. Główną bohaterką serialu jest Kornelia Titko, Czyli Joanna Kulig. Odważna kobieta obdarzona niezwykłą pamięcią. Niestety jej dzieciństwo zniszczyła niewyjaśniona śmierć starszej siostry i matki powiązana z programem atomowym. Dlatego jeśli chcecie poznać sekret atomowego projektu, który mógł czynić z Polski potęgę, koniecznie obejrzcie ten serial, tym bardziej z uwagi na genialną obsadę, czyli Joannę Kulig, Eryka Lubosa, Andrzeja Grabowskiego czy Mirosława Baka. Link do playera znajdziecie w opisie. A teraz rozwijmy omawiany w odcinku temat. Według oficjalnych danych ujawnionych u kresu Polski Ludowej radzieckich głowic w naszym kraju znajdowało się naprawdę wiele. Mowa w końcu o 14 głowicach o mocach 500 kiloton, 83 głowicach o mocy 10 kiloton, dwóch bombach o mocy 200 kiloton, 24 bombach o mocy 15 kiloton i 10 bombach o mocy pół kilotony. Łącznie jest to ładunek 573 razy większy niż ten zrzucony na Hiroshimę. Jednak według CIA ten arsenał był daleko niepełny. Amerykanie celowali nawet w 300 głowic ulokowanych w różnych częściach Polski. Broń potencjalnie mogła znajdować się tu, gdzie teraz widzicie. Gdybyśmy postanowili wykorzystać cały ten arsenał, bez problemu moglibyśmy naraz zniszczyć wszystkie europejskie stolice. Rzecz w tym, że broń nie należała stricte do Polski, lecz do włodarzy z Moskwy, których to armia w trakcie PRL-u na terenie naszego kraju mogła liczyć nawet 100 tysięcy personelu. Była to ochrona wojskowa w razie ataku NATO, ale nie oszukujmy się, że Sowieci chcieli też mieć kontrolę nad Polską, żebyśmy nagle nie zwrócili się w stronę Zachodu. Pewnej niezależności z pewnością chciał Edward Gierek, jak i wielu Polaków, którym przyszło żyć w latach 70. Jednak aby tego dokonać, potrzebny był przełom, który musiał być impulsem idącym z naszego kraju, podobnym do tego, jakim była Solidarność prawie 20 lat później. Czemu więc nie zaprząc do tego nauki? W ten sam sposób pomyśleli właśnie ówcześni rządzący, a było z kim to robić. Wszystko zaczęło się od tego, kiedy na kongres atomistów do Kanady wyjechał Sylwester Kaliski i Zbigniew Puzewicz. Wysłuchali oni wykładu Edwarda Hellera, jak można doprowadzić do reakcji termonuklearnej, używając jedynie energii lasera. Kiedy wrócili do Polski, postanowili poinformować Gierka, że ta technologia i nasze osiągnięcia w dziedzinie technologii laserowych teoretycznie mogą nam pozwolić osiągnąć niemal nieograniczone źródło energii, które będzie można używać także do produkcji bomb termojądrowych. Gierek dał zielone światło oraz przygotował potężne finansowanie tego projektu. Profesor Zbigniew Puzewicz uruchomił wtedy laser rubinowy i pierwsze testy okazały się być nadzwyczaj obiecujące.
Panie profesorze, pamięta pan dzień 7 listopada 1963 roku? Wtedy uruchomiony został laser rubinowy.
Tak, no pamiętam ten i datę, nie tylko datę, ale samo wydarzenie. Rzeczywiście dla nas to było też spore zaskoczenie. Nie sądziliśmy, że uda się nam stosunkowo szybko uzyskać efekt laserowy, który wówczas był zdumiewający przy obserwacji. To była jaskrawa, purpurowa plama, która się pojawiła W dość dużej odległości na ścianie, no, świadczące o tym, że uzyskujemy efekt laserowy. Nowy kierunek powstał. Powstał kierunek, który rokował ogromne nadzieje. I rzeczywiście te nadzieje w tej chwili się spełniły, ale to był problem, mówiono jako broń fantastyczna, o zastosowaniu laserów w przemyśle, w medycynie, w pomiarach, o zastosowaniach wojskowych. Stąd też dlatego zajęliśmy się tym kierunkiem.
Kaliski po wstępnym sukcesie od razu przystąpił do pracy nad stworzeniem broni termojądrowej. Natomiast Puzewicz skupił się też na innym wykorzystaniu lasera, na przykład w technologiach naprowadzających czy wczesnego ostrzegania przeciwrakietowego. Polska w tym aspekcie jest dziś światowym liderem, a praca profesora Puzewicza pomogła udoskonalić GROM, czy też polskie wojsko poprzez stworzenie przenośnego przeciwlotniczego zestawu rakietowego PPZR GROM. Jednak przed naukowcami do rozwiązania pozostawała kwestia elektrowni termojądrowych i broni atomowej. Problemem była moc lasera. Dzięki tajnemu polskiemu wywiadowi, który transakcje wykonywał na morzu, żeby nie było świadków, omijając restrykcje Kokomu, uniemożliwiających eksport materiałów o zastosowaniu wojskowym do państw komunistycznych. Mimo tego pozyskaliśmy części z zachodu, jak i wschodu, które jak na owe czasy pozwoliły osiągnąć moc na poziomie nawet 200 jouli. Jednak potrzebny był 1 kJ, czyli 1000 jouli. Mimo że wartość ta wydawała się nie być aż tak bardzo odległa, to jak na owe czasy była to granica nie do przełamania, nawet w skali światowej. Ba, powiem wam, że nawet do dzisiaj jest to niezwykle trudne zadanie. W końcu, jak sami widzicie, dalej nie dysponujemy reaktorami termojądrowymi, które zasilałby laser. Ogólnoświatowy wyścig za kontrolowaną fuzją trwał w najlepsze. Jednak w 1970 roku pierwszy udany eksperyment mikrosyntezy termojądrowej przeprowadził Związek Radziecki. W warunkach laboratoryjnych osiągnięto wtedy temperaturę niemal jak na Słońcu, bowiem wyniosła ona aż 10 milionów kelwinów. Tego samego dokonali niedługo później Amerykanie, Francuzi, Niemcy i Japończycy. Warto jednak mieć na uwadze, że w tych krajach badania prowadzono już od początku lat 50. Dlatego wyobraźcie sobie zaskoczenie na całym świecie, jak nagle w kwietniu 1973 roku, pomimo ograniczonych środków, Polska ogłosiła, że jako szóste państwo dokonała kontrolowanej mikrosyntezy termojądrowej. Mimo tego wielkiego sukcesu dalszy rozwój był niemożliwy z uwagi na bariery technologiczne w skali globalnej, które ograniczały możliwości lasera. Dzięki tym zabiegom w latach 1975-1977 w Instytucie Fizyki Plazmy i Laserowej Mikrosyntezy stworzono stożkowy układ kumulacyjny, który umożliwił osiągnięcie ciśnienia 40 milionów atmosfer, najwyższego, jakie kiedykolwiek udało się uzyskać w ciele stałym przy użyciu materiałów wybuchowych. Tym sposobem Kaliski doszedł do wniosku, że jest on w stanie wywołać syntezę termojądrową wyłącznie za pomocą klasycznej eksplozji, 1000 razy taniej niż z użyciem lasera. Tym sposobem Polska w 1977 roku stała się pierwszym na świecie krajem, któremu udało się przeprowadzić fuzję termojądrową za pomocą czystego, nieatomowego wybuchu. Oznaczało to, że teoretycznie można zbudować bombę wodorową, nie dysponując wcześniej bombą atomową, spełniającą dotychczas przy wybuchu rolę zapalnika. Ten niesamowity sukces zdecydowanie mógł już nas wynieść do elitarnego grona państw posiadających broń nuklearną, a na ten fakt ochoczo zareagował Edward Gierek, który podpytywał już naukowców, czy gdybyśmy panowie tak po cichutku przeprowadzili próbną eksplozję w Bieszczadach, to czy przyjaciele z Moskwy by się dowiedzieli? Więc jak słyszycie, zapał jak i nadzieje były ogromne. Jednak jak to w przypadku Polski bywa, niestety znowu nie wyszło. W 1978 roku generał doznał poważnych obrażeń w wyniku wypadku, którego okoliczności po dziś dzień nie są jasne, co pozwala snuć przypuszczenia, że maczało w tym palce KGB, ponieważ rosnącego zagrożenia ze strony Polski zaczęło obawiać się ZSRR, aczkolwiek ciężko tutaj o konkrety. Te jednak mogły ujrzeć światło dzienne na początku lat 90. W końcu były premier Piotr Jaroszewicz zapowiedział, że wyjawi, dlaczego zginął Kaliski. Wkrótce potem sam został zamordowany w swojej willi w Aninie przy ulicy Zorzy 19. Tak swoją drogą ciekawostką w tym jest to, że pod tym samym adresem mieszkał Julian Tuwim. Zabójstwo to było najgłośniejszą i najbardziej kontrowersyjną sprawą kryminalną w historii naszego kraju. Motywy zbrodni nie są do końca jasne, a oskarżeni zostali zwolnieni z zarzutów. Tajemnicze są też ślady na ręce byłego premiera, które mogą wskazywać na to, że przed śmiercią zmuszony był podpisać jakieś dokumenty. Jaroszewicz według relacji miał sypiać z bronią w ręku, ponieważ obawiał się zamachu na jego życie. Te informacje faktycznie zostały potem potwierdzone. W 2007 roku Biuro Wywiadu Kryminalnego Komendy Głównej Policji postawiło tezę, że zabójstwo Jaroszewiczów miało związek z archiwum hitlerowskim, którego część Piotr Jaroszewicz zatrzymał w Radomierzycach w 1945 roku jako pułkownik Wojska Polskiego. Oprócz tego dochodzi też kwestia akt dotyczących polskiej broni atomowej i tajemniczej śmierci Kaliskiego. Pikanterii dodaje temu fakt, że premier, ogłaszając chęć wyjawienia prawdy na ten temat, niedługo później zostaje zabity. Polacy w pracach nad bronią nuklearną mieli wielkie powodzenie, czego przykładem będzie Polak żyjący i współpracujący z USA nad produkcją broni nuklearnej, czyli Stanisław Ulam. Wyjaśnił on nawet projekt ładunku polegający na stopniowej konstrukcji bomby, co pozwala na konstrukcję ładunku wielostopniowego o mocy rosnącej, teoretycznie w nieskończoność. Według szacunków Tellera, który na podstawie obliczeń Polaka próbował sforsować projekt konstrukcji takiego ładunku w 1954 roku, udało mu się ustalić, że bomba mogłaby zniszczyć dosłownie całe kraje, takie jak Polska czy Niemcy, zatruwając przy tym dosłownie całą Europę. Ładunek mógłby mieć siłę nawet 10 tysięcy megaton.
Czyli byłby nawet 2000 razy silniejszy niż najpotężniejszy ładunek w historii, czyli radziecka car bomba. Wyobraźcie sobie teoretycznie współpracę Kaliskiego i Ulama. Gdyby w alternatywnej historii ci dwaj panowie spotkaliby siebie wzajemnie na drodze, kto wie, czy Polska faktycznie nie weszłaby w posiadanie potężnych głowic atomowych, które mogłyby zagrozić nawet całemu Związkowi Radzieckiemu. Oczywiście plany te wydają się być niemal nierealne, ale czasem warto ponieść się dozie fantazji, bowiem w tym scenariuszu nasz kraj mógłby stać się wolny nawet 10 lat wcześniej niż faktycznie to miało miejsce. A do dziś być może stanowilibyśmy ważny przyczółek dla międzynarodowego biznesu zbrojnego, który jak widzicie pod względem rocznych wydatków państw na zbrojenia z roku na rok tylko rośnie. I dziś jest to już nawet 2 tryliardy dolarów rocznie. Oczywiście to tylko alternatywna historia wydarzeń. I być może nawet i sam Sylwester Kaliski mógłby stworzyć dla Polski broń atomową, ale jak blisko tego był, prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy. Wliczając w to niezliczone, niezwykłe historie z czasów PRL-owskiej Polski, takich jak nawet Czarna Wołga, która miała być specjalną jednostką KGB od porywania dzieci i dorosłych, nie sposób nie snuć tutaj pewnych podejrzeń, co mogło faktycznie dziać się tam, gdzie zwykli śmiertelnicy nigdy nie mieli okazji zajrzeć. A wiecie, w każdej legendzie jest ziarenko prawdy, co dobitnie pokazuje przykład amerykańskich baz CIA na terenie naszego kraju. Sam osobiście miałem okazję pojeździć Czarną Wołgą po Warszawie w ramach produkcji serialu Pajęczyna, który genialnie analizuje te wszystkie niesamowite historie z czasu PRL-u. Dlatego serdecznie polecam wam produkcję Playera. Okej, to by było na tyle, dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!